Reklama pneumatyczna to jedna z pięciu marek skonsolidowanej grupy LUXPOL i ponad dwadzieścia lat doświadczenia na rynku, a także jakość zagwarantowana procedurami. Oferowane przez firmę nośniki reklamy wielkoformatowej są doskonałym wsparciem każdego eventu. Balony stacjonarne, bramy startowe, chwieje, namioty, airboardy oraz inne kształty spełniają wszelkie standardy bezpieczeństwa i normy unijne. Dzięki bogatemu parkowi maszynowemu oraz doświadczonym pracownikom przedsiębiorstwo realizuje nawet najbardziej skomplikowane zlecenia, spełniając wymagania klientów w ramach kształtów i gabarytów produktów. Dziś trudno wyobrazić sobie ważne plenerowe wydarzenie, event, koncert czy mecz bez reklamy pneumatycznej. Produkty wykonane z wysokojakościowych materiałów oraz wyposażone w niezawodny osprzęt gwarantują długotrwałe wykorzystanie na imprezach, podwyższając ich prestiż i elegancję. LUXPOL, bo jakość to najlepsza reklama. Zapraszamy do współpracy. Szczegóły na stronie producenta w w w kropka reklama pneumatyczna kropka e u oraz Grupy LUXPOL w w w kropka grupa luxpol kropka p l.